Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Z mchem nad głową sprawdzimy sobie nasze Living off the Land. Nie ma nic ciekawego. O! Co to jest? A, dobra, nieważne. Bo ja się skupiłem na tym pierwszym komunikacie i tak się zastanawiałem, dlaczego to jest zupełnie coś innego niż powinno być. Siema koteł, czy ja mogę iść do kalendarza? Jak zauważycie, mamy dzisiaj Desert Festival, czyli innymi słowy, musimy iść na pustynię, bo będzie festiwal. O, Linus nas znalazł, to dobrze, nie straciliśmy kasy. Co ona tam chce? Ona chce pory. Mogę dać jej pory, tylko z porami jest taki problem. Patrzcie to! Sezon na jagódki się zaczął. Czy tam jakieś malinki, nie wiem, sprawdźmy. Salmon berry. Salmon? To nie jest malina, to na pewno. Salmon. Ech, które to były? Dobra, tam chyba nie sięgnę. Przydałoby się odłożyć... Od kiedy one mogą mieć rzadkość? Przepraszam bardzo, czy ja czymś nie wiem? One nigdy nie miały gwiazdki. Przysięgam. No, nieźle. Przydało się odłożyć ten mech, bo w sumie łażę z nim tak głupio. Przydałoby się też sprzedać parę rzeczy. Majonez, więcej majonezu. Pink cake sobie zostawimy. Lika któregoś przydałoby się oddać. Tylko nie mogę go oddać, bo on nie jest jakby w kolejności. I boję się, że zabiorą mi tego lika, który uzbierał się już na to zadanie. A tego wolałbym uniknąć. Dobra, co mamy tutaj? Właśnie, przypominam, że mamy szklarnię już. Ale to tak swoją drogą. Dobra, ser. Alga. Na razie też. Krapoty trzeba ogarnąć, to na pewno. Mogę sprzedać jedno to, drugie oddam do Community Center. Albo dobra, sprzedam kolejne, bo już widzę, że się znowu wyprodukowało. No i co jeszcze? Chyba tyle. Teraz idziemy do zwierzaczków i mam nadzieję, że... No, dzisiaj są małe zbiory, to nawet dobrze, bo nie mam zbytnio miejsca, a podczas festiwalu pustynnego nie mam jak nawet wrócić tutaj, żeby coś dołożyć w razie czego.
Ale super, że jest ten sezon. Tylko bardzo mnie zadziwia, że te jagódki są fioletowe. Jestem ciekaw, ile one w takim razie będą warte po sprzedaży. O nie, grzyby mi się rozregulowały. To naprawdę tak działa? Ale głupie. No kurde, szkoda. Dobra, wchodzimy, miziamy i doimy. Cyk, cyk, cyk. Dojonko, mizianko, tak wiadomo. Typowe codzienne sprawy, tak. No i doskonale. Jestem ciekaw, o co chodzi z tym festiwalem, bo to jest nowy festiwal w grze. Dodali go w aktualizacji 1.6 chyba? Nie wiem, która to jest akurat wersja. W sensie nie wiem, którą aktualnie mamy wersję, bo dodali to w najnowszej, ale no wiadomo. Uuu. Chanterelle 14 sztuk. I to jeszcze 5 z fioletową gwiazdką. No a ta fioletowa gwiazdka sprawia, że one są naprawdę takie mocne. Patrzcie to, 195 energii za jednego takiego. Wow. Muszę sprawdzić w takim razie, ile dzisiaj zarobię za grzyby. Dobra, weźmiemy sobie... Właśnie, bo jeszcze ten cheese presser muszę gdzieś położyć. Na razie niech będzie tu, chyba sięgnę tam, prawda? Cyk, cyk. Sięgnąłem. No i doskonale. Dobra, żeby nikogo nie wkurzało, że to powiadomienie ciągle tam wisi. I jeszcze jajka trzeba odłożyć. Nasze kochane jajeczka. Od kochanych kurek właściwie. Cyk. No i lecimy. Ogarniemy krabpoty na szybko. Tu się wszystko ładnie robi, a przynajmniej tak jak miało się robić. Rozstawię te krabpoty, bo... O, właśnie, festiwal się zrobił. Rozstawię te krabpoty, bo liczę trochę na ślimaki dla Vincenta. Szkoda, że one się tak głupio rozstawiają, tak graficznie w sensie. I patrzcie, mamy piękną szklarnię. Co prawda jest tu podejrzanie jasno, jak na to, że na dworze pada, ale... W ogóle to przejście jest chyba niesymetryczne. No, ono jest niesymetryczne. Nie zauważyłem tego nigdy. Ciekawe. Ale brzydko to wygląda. Mogli już na dwa zrobić po prostu i tyle. A nie, że teraz tak to wygląda.
No ale trudno, tak? Czy coś mi się na tej pustyni może przydać tam podczas tego festiwalu? Żarełko mam, to chyba więcej nie potrzebuję. O kurde! Widzę, że nie tylko ja idę na festiwal. Ale to swoją drogą jest bardzo dobra okazja, żeby pogadać ze wszystkimi. Nawet z Sebastianem udało mi się pogadać w tym czasie, więc jakby wiecie jak jest, nie? Dobra, zbieramy więcej salmon berry. Może jeszcze coś po lewej będzie? A no właśnie. Nie no, chciałbym zbierać te salmon berry, bo po pierwsze są fioletowej jakości, więc chętnie sprawdzę, ile są warte. A po drugie, właśnie, one też powinny mi dawać bardzo dużo jedzenia dzięki temu. Znaczy jedzenia, energii i życia. 65,29. A te dają mi... No jest duży przeskok. To jest ciut ponad dwukrotność. To co, jedziemy? Szkoda tylko, że sezon na Salmonberry jest w tym samym czasie co festiwal. W sensie ten Calico. No ale dobra, jedźmy. Zobaczymy, co to jest, czym to się je. I czy to jest przede wszystkim ciekawy event. To jest najważniejsze. A brzmi bardzo ciekawie. O kurde. O kurde. No, zapowiada się dobrze. Lewis jest oczywiście. Wszyscy tu chyba są. Ale fajnie w ogóle, że twórca gry pomyślał, aby zrobić coś takiego. I mamy tu mnóstwo rzeczy. One są za jakąś walutę specyficzną. Jakiś Calico Egg. Okej. Mixed Flower Seed. 50 sztuk za dwa takie? Nieźle. Jak na to, że możemy mieć trzy potrawki. Znaczy trzy potrawki. Trzy potrawy tego typu za 25, to to jest dość tanie w porównaniu. Dobra, a tu co mamy? Drewno. O kurde! Ej, te oferty naprawdę są opłacalne, jakby ktoś tak, wiecie, chciał sobie pofarmić. Co to jest? Dekoracja. Katalog. Za 1000? O mój Boże. Dobra, zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Mamy Sandy, witaj, postacią, z którą gadam najrzadziej w tej grze. Emily, ty też prowadzisz jakiś sklepik, widzę. O kurde. Czy my się tam przebierzemy? Serio? Nie bardzo rozumiem, na czym polega to, co się właśnie dzieje. <laughs> Okej. I uwaga.
Oho. Wow. Wyglądam, cóż, specyficznie. Ej, ale dzięki temu zyskałem nowy kapelusz. Cowboy hat. Fajnie, fajnie. Nie, naprawdę podoba mi się. Zostawię sobie na ten odcinek. Albo ogólnie podczas tych eventów. O, a tu kto to? Suspicious guy. No dobra. Moment, od kiedy pustynia ma tu schodki? Ja o czymś nie wiem? Ciekawe. A gdzie jest ta taka ławeczka, na której się siedzi i tam można sobie powędkować trochę na niej? A, tutaj jest. Oj, są robaczki, to też trzeba będzie oblukać. Szkoda, że czas mi leci podczas tego eventu. Co mamy tutaj? Darmowy kaktus. Tak. Ale kaktusik śmieszny. Ja i mój kaktus normalnie. Nie mogę go położyć na pustyni, ale zabawnie wygląda, to na pewno. Dobra. Sebastian, tak, witamy. Tu również witamy. Ja chcę do flaminga. Dajcie mi do flaminga iść. Chyba, nie, chyba tam nie trafię. Mogę jeszcze jednego? Chyba nie bardzo. No dobra, to idziemy do góry, bo tam widzę robaczki, widzę Liję, widzę Eliota. Z Karolin gadałem, dobra. Tu chyba nic nie mogę zrobić zbytnio. Jest jakiś wyścig chyba, ale tym też się... Momencik, co tu się dzieje? O mój Boże, one naprawdę robią wyścig? A ty co masz mi do powiedzenia? A skrzyneczkę mogę? Nie, chyba nie. Co to jest jakiś, nie wiem, pies w bucie? Ale nie, no, krab wygrywa bardzo, bardzo drastycznie. Mogę im pomóc jakoś? O kurde! Chcę zobaczyć skaczącego ślimaka. I skaczący pies w bucie, nie no. To się nie dzieje normalnie. O wow. Ale krab już wygrał. Gdzie jest ten krab w ogóle? A, tutaj. Widzę, widzę. I co? Coś się z racji tego stało? Tak, kaktusowy krab. Tylko czy coś jeszcze z tym się dzieje?
Chyba nie. Dobra. To idziemy sobie omotykować te robaczki. O kurde! Ale dużo rzeczy dostałem. Lia, co ty masz mi do powiedzenia? Chyba nic szczególnego. Mogę to też rozwalić? Nie bardzo. No dobra. Idziemy poszukać jeszcze czegoś ciekawego. O, kolejny wyścig. Mogę obstawić. Chyba. No kaktus, oczywiście. Przecież on non-stop wygrywa. I za to pewnie dostanę te jajka. No patrzcie, jak ten kaktus biegnie. Chociaż teraz jest już bardziej wyrównane. No, no, no. Chociaż pies w bucie też się nieźle trzyma. Czuję, że pies w bucie może to wygrać. W sensie, no, jeśli nie kaktus krab, to prędzej pies w bucie. A ja też mogę skoczyć? Chyba nie. Ale patrzcie, jak równo teraz. Tak równo biegają, a wcześniej to nie chciały. Ale nie, no, kaktus krab jest najlepszy. Chociaż pies w bucie ma krótszą drogę, jakby nie patrzeć. Bo idzie od bardziej wewnętrznej strony. No i widzicie, kaktus krab wygrał. Czyli ja też wygrałem. Tak, tak, wiem, kto jest zwycięzcą. Widziałem, patrzyłem. Dobra, mogę z racji tego dostać moją nagrodę? 20 Calico Egg. Dobra, sporo, sporo. Mogę jeszcze jeden wyścig obstawić? Czy ja tak mogę cały czas robić? Naprawdę? No dobra, to niech oni sobie biegają, a ja w tym czasie popatrzę na inne rzeczy. Czy ty masz coś specjalnego z tej okazji? Chyba nie. Ale ten Dark Piano to jest ciekawa rzecz. Chciałbym to kiedyś kupić. Tylko 90, znaczy 999 węgla to ciut dużo. Tak ciut, ciut. Naprawdę ktoś chciałby kupić hej? To jest chyba taki żart bardziej niż faktyczna, realna opcja zakupu. Dobra, kto to jest? Jest jeszcze Willy. Okej, temu się zaraz przyjrzymy, ale tu jest jeszcze jakiś szefuncio kuchni. I co z tymi? One miały robić wyścig. Czy one już pobiegły? Nie, one nie pobiegły. Dlaczego one nie pobiegły? Czy ja to muszę stać naprawdę przez cały czas? O nie, chyba krab tym razem przegra. Pies w bucie wygląda, jakby dominował tą konkurencję. Dobra, niech oni sobie biegną, a ja w tym czasie popatrzę tutaj. Tak. Aha, ha, ha, ha. Tak? Jaką bym chciał potrawę? Sercowa fasolka? Coś takiego?
Albo o, rzadki owoc, to brzmi dobrze. Aha, dobra. Mam chyba wybrać, co ona będzie zawierać. Tak to rozumiem. Krem z grzyba. No jestem ciekaw, co mi tam wymyśli. Super Food Cake. Okej. Dostałem energię za darmo. Profit. I jeszcze dostałem te efekty. Plus 3 do szczęścia oraz 1 do miningu. Ładnie, ładnie. Ale szkoda, że tym razem przegram. No bo ten pies już w ogóle tak poleciał. Ale ślimak zawsze jest ostatni. W sumie ciekawe, czy u Emily mogę codziennie brać jakieś nowe ciuchy, czy na jakiej zasadzie to działa? Dobra, niech one skończą ten wyścig. Tak, wiem, kto będzie, że tak powiem, finalistą. Jest babka ze świnką! Jest jeszcze Harvey. Nie wiem, co on tu robi, ale zobaczymy zaraz. Fioletowy grzybek, pomidory. Ciekawe. Złota sztabka. Apricot sapling. No takie nie za ciekawe te rzeczy. Ale jeśli ona będzie w każdy dzień eventu, to już lepiej. O wow! 10 mystery boxów mógłbym sobie tak okupić? Albo sadzonki truskawek, ale to mi się nie opłaca w ogóle. Mam ich tak dużo, że nawet nie ma co. Foraging Experience. Ja tego potrzebuję. Raczej nie. Dobra, co tu jest jeszcze? Jest totem powrotu do domu. To na pewno. Jest jakiś gościu. Co on robi? Czy chce zrobić jakiś test? Muszę odpowiedzieć na jego pytanie. O Jezu. Czerwona kapusta? Wydaje mi się, że w jesień, ale nie jestem pewien. Wrong, kurde. Naprawdę nie mogę spróbować raz jeszcze? To kiedy ona jest? W wiosnę pewnie. Uuu. Fajnie, jajeczka. O, Gil jest. Śmiesznie. A Marlon, co ty tu możesz mieć do sprzedania?
Kurde, no kliknąłem coś przez przypadek. Zabij 10 mumii albo dotrzyj do 30 poziomu w Skull Cavern. A ja wziąłem te znaczy nie wziąłem mumii, które byłyby mega proste. Ajajaj. No, nieładnie. Dobra, a zobaczmy, co jest u Harveya. Co ty mi tu oferujesz? Masz coś ciekawego w ogóle? Wiem, że jesteś doktorem. Aha, ty to po prostu naprzemiennie mówisz. Dobra, to zobaczmy, co jest tu. To jest po prostu takie stoisko, żeby było. Jak umrę w Calico Desert, znaczy w Calico Desert, w ogólnie tamtą, o, to mam szansę wrócić, czy coś? Nie wiem. W sensie, że on mnie reanimuje tam od razu? Zobaczymy. 30 poziom. No dobra. To spróbujemy dotrzeć na 30 poziom. Aktualnie wątpię, że się uda, bo jest dość późno. Ale może. Jak znajdę parę dziur, którymi uda mi się zejść w dół, to jest to jakaś szansa. Tylko musiałbym mieć naprawdę sporego farta. O! Okej, zgaduję, że to ma jajka. Tak, to ma Calico Eggi w sobie. O kurde, dużo rzeczy. Void Essence, super. Iridium Ore. Wow. Nie spodziewałem się. Jakby, hello, jesteśmy na pierwszym piętrze dopiero. House Plant. Mam wrażenie, że z tych wszystkich mobków dropią tutaj inne rzeczy niż normalnie powinny dropić. Ale to jest takie moje luźne wrażenie tylko. Ale szkoda, że tamto przez przypadek kliknąłem, no. Przecież zabicie 10 mumii. No co to jest w ogóle za zadanie? Przecież to jest prościzna. I wydaje mi się, że szczęście dzisiaj nie stoi po mojej stronie, ale nie pamiętam już do końca. 2 Omni Geodudy. 3. Bardzo ładnie. Zapomniałem, że przecież na pustyni one non-stop dropią. Dobra, obejdę się bez tego żelaza. Kolejne 2 Omni Geodudy. Wow. No przyznam, że pod tym względem gra jest bardzo hojna, ale ja bym chciał w końcu przejście jakieś. O, a propos. Dobra. Cyk. Cyk. Rubin też wezmę. <clears throat> Tu na szczęście nie ma problemu, bo wiem, że na końcu będzie przejście, bo jest gwarantowane.
Węgiel sobie zbiorę oczywiście. Plus 6 węgla darmowego. Bardzo miło. Jest duży slime. Zabiję go trochę dla hecy. Tajna notatka i dwa kaliko egi. O, jeszcze jeden slime mały. Dobra. Trzeba się pozbyć jakichś śmieci, bo naprawdę dużo mi tego się nazbierało. Szczególnie jak chodzi o ciuchy. Glina. Cyk. To bym chciał sobie zostawić do domu. Sapy, no to oczywiście wiadomo, że wyrzucamy. Książeczkę mogłem od razu przeczytać. Nauczyłem się nowej rzeczy o walce? To znaczy? Co to mi konkretnie dało? Bo tu nie widzę tej książki. Czy to mi dało po prostu fighting exp? W sensie exp do walki? Kombatu właściwie. Tak bym obstawiał. Ale nie jestem pewien. Więc od razu mówię, że to jest tylko moja luźna sugestia tutaj. I diamencik. Ładnie, ładnie. Notatkę jeszcze muszę przeczytać, no tak. Ho, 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 ho. A, to są rzeczy, które uwielbia Hayley i Emily. No, to tak średnio mnie interesuje. Nie mam miejsca na złoto, a przydałoby się jednak mieć. Niekoniecznie miedź. Nie napełniłem crab potów tak w ogóle. Sobie zdałem sprawę. <clears throat> Dobra, no to kopiemy. Byle przejście było, tak? Ale kurde, głupie jest to zadanie, bo no ja nie mam szansy tego teraz ukończyć. A przez to, że Marlon miał te dialogi, to ja nie sądziłem, że od razu wejdę do jego sklepu. Dlaczego w Stardew Valley nie ma czegoś takiego jak potwierdzenie zadania? Bo tak to ja wziąłem to zadanie jak głupi... No. Dobra. Cyk, cyk. Rozwalony, super. O kurde, jeszcze dwa. Ała. No, ajdź. Nie zauważyłem tego robaczka, który mi tam latał. Się rozproszyłem przez niego. 7 jajek straciłem przez to. Ale głupie. Dobra, to zobaczmy jeszcze, co to jest. Czy chcę wziąć... Złap 3 sandfishe. Okej, to nie powinien być większy problem. Na szczęście wędkę mam przy sobie. To już mnie cieszy, że zacząłem ją faktycznie nosić ze sobą.
I teraz uwaga. Czy zdążę złowić 3 sandfishe? Zobaczymy. Przekonajmy się. Ech, alga. Do śmieci. Jeszcze coś mogę wyrzucić tak w ogóle? Carrot seedsy mogę. Są mi co najmniej nieprzydatne. Ale mnie irytuje to HP, które tak wiecie, strzyka cały czas. 28 Calico Egg pierwszego dnia? No, nie brzmi to jak jakiś najlepszy wynik. Obawiam się, że innym mogło pójść nieco lepiej. Chociaż jak na to, że nie znam tego eventu. Aha. No i padłem. Ech, no ładnie, ładnie. I nawet nie mogę sprawdzić, czy odcinek się dobrze nagrał. Ale te grzyby jestem ciekaw, ile były warte. 1600. No, nieźle. Jak na to, że ja po prostu je tam zbieram i dosłownie nic nie muszę z nimi robić, one tak, to jest po prostu pasywny zarobek, który co jakiś czas się pojawia. To naprawdę bardzo przyjemny pasywny zarobek. Na szczęście dzisiaj mamy drugi dzień festiwalu. No, ale na razie to będzie wszystko na ten odcinek. Pamiętajcie, że jeśli wam się podobał, to możecie zostawić łapkę, komentarz, subskrypcję, cokolwiek tylko chcecie właściwie. A na razie to na tyle, więc życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.